Dziecku rękę dla lepszej przyszłości. Organizatorami dzisiejszego spotkania są Stowarzyszenie Lepszy Koszalin wraz z firmą Diagnosis. Konferencja ta jest częścią programu mającego na celu poszerzenie wiedzy na temat po pierwsze narkotyków, po drugie skutków ich zażywania, po trzecie narzędzi pomocniczych, którymi może dysponować każdy rodzic. Zaproszeni przez nas prelegenci opowiedzą Państwu o tym i w jaki sposób możemy ustrzec młodzież przed sięgnięciem po substancje psychoaktywne. Co zrobić, żeby nasze dzieci nie sięgały po narkotyki? Jak rozpoznać, czy nasza pociecha zażyła narkotyk? Jaka jest skala tego zjawiska w społeczeństwie oraz jak wygląda proces terapeutyczny osoby uzależnionej i jakie skutki w stanie zdrowia wywołują narkotyki. Na dzisiejsze spotkanie zaprosiliśmy wszystkie osoby, dla których zdrowy i świadomy rozwój dziecka jest wartością najwyższą. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie i dziękuję za przybycie. A teraz o głos poproszę przedstawiciela Komendy Miejskiej Policji w Koszalinie, panią Agnieszkę Bagrowską.
Dzień dobry, witam Państwa. Aleksandra Bagrowska, <laughs> w stopniu sierżanta. Zaproszono mnie tutaj, właściwie jestem w zastępstwie, w zastępstwie za kolegę. Ja pracuję w Komendzie Miejskiej Policji w Koszalinie w Wydziale Prewencji w Zespole do Spraw Nieletnich. Także jeżeli chodzi o nieletnich, o małoletnich, zajmujemy się nimi właściwie na co dzień. Zajmują nam oni większą część naszej, naszej służby, w ogóle naszego życia, również prywatnego. Nie ukrywam, że poświęcamy dużo życia, nawet życia prywatnego dla tych naszych dzieciaczków, naszych podopiecznych, ale także dla tych, którzy potrzebują pomocy gdzieś tam doraźnie. Jeżeli chodzi o narkotyki wśród młodzieży, niestety jest to w dalszym ciągu problem. Wszyscy wiemy, bo każdy z nas ma dostęp do internetu, każdy z nas ogląda telewizję, ma kontakt z młodzieżą, jak nie z własnymi dziećmi, no to na pewno jeżeli gdzieś pracujemy lub też słyszymy od naszych znajomych. Niestety narkotyki od jakiegoś czasu były, są i no prawdopodobnie będą. Natomiast problemem jest przede wszystkim to, że ten proceder rozprowadzania tych narkotyków, jak i różnorodność tych narkotyków zaczyna się coraz bardziej rozszerzać. Coraz częściej spotykamy się z różnymi, z różnymi Jak to nazwać, <laughs> z różnymi przekierowaniami na inne strony internetowe, gdzie możemy znaleźć różne porady innych osób, starszych, młodszych, którzy sobie nawzajem doradzają. To nie jest tak, że młodzież pali marihuanę, że młodzież zażywa amfetaminę, heroinę czy też inne środki odurzające, psychotropowe. Coraz częściej spotykamy się z takimi, z takimi przypadkami, że młodzież sięga do poleki, które my gdzieś tam zupełnie świadomie kupujemy w aptece, na przykład bez recepty. Jest coraz więcej leków, które młodzież, nie wiem, oni prawdopodobnie eksperymentują, dowiadują się od innych, od, od kolegów, od koleżanek, eksperymentują i kupują różne leki, które możemy dostać bez recepty i za bardzo małe pieniążki. I okazuje się, że te leki w połączeniu z różnymi innymi y, substancjami jakimiś, y, które też można gdzieś zakupić zupełnie legalnie, y, działają y, w sposób y, taki troszeczkę, jak, jak to ostatnio usłyszałam na temat takich tabletek przeciwkaszlowych, kodeina to się bodajże nazywa, nie, akodin, przepraszam, akodin, tam jest zawartość właśnie kodeiny jakaś i, i że ta kodeina w połączeniu z czymś jeszcze, że to działa jak, że tak ogłupiająco, tak śmiesznie. Tak mi powiedziała jedna dziewczynka. Oczywiście zarzekała się, że ona nigdy tego nie próbowała, natomiast wiemy wszyscy świetnie, że w testach narkotykowych tego nie wykryjemy, dlatego że testy są wszystkie nakierowane konkretnie na konkretne różne substancje. Ogólnie rzecz biorąc, wszystkie, wszystkie nasze działania są nakierowane przede wszystkim na profilaktykę, czyli te przeciwdziałanie. Ja nie ukrywam, że na każdych zajęciach, szczególnie w szkołach gimnazjalnych, dlatego że sama też mam dziecko w szkole gimnazjalnej i mniej więcej wiem, co się w tych szkołach dzieje, staramy się oprócz prowadzenia zajęć z dziećmi i mówienia im o tym, jakie kary im grożą za różne, za różne czyny, które gdzieś tam nieświadomie czasami popełniają, uprzedzamy ich też o narkotykach. Wypytujemy, podpytujemy, czy mają świadomość, co to są dopalacze, czy wiedzą na przykład, co to jest, nie wiem, amfetamina, czy wiedzą, co to jest tak zwana trawka. Dzieciaki wiedzą. Muszę Państwu powiedzieć szczerze, że dzieci jedenaście, trzynaście, piętnaście lat świetnie wiedzą i czasami dowiaduję się sama rzeczy, których szczerze mówiąc gdzieś tam nie wiem, czy nie doczytałam, czy po prostu my tego nie wiemy, tak, jako osoby dorosłe, albo może są to jakieś rzeczy jak na razie jeszcze zmyślone, czy na etapie eksperymentów wśród nich. Natomiast na pewno możemy się my jako policja pochwalić tym, że profilaktyka jest, działa. Robimy to nie tylko w szkołach, w sezonie w tym roku bardzo dużo Poświęciliśmy czasu na profilaktykę, między innymi w Mielnie, gdzie jak wszyscy wiemy, Mielno, nasze tutaj miejscowości w ogóle nadmorskie, gdzie jest bardzo duże zbiorowisko różnych ludzi z całej Polski, jak i również z zagranicy. Niestety zwiększona ilość jest, jeżeli chodzi o dostęp do tych różnych środków odurzających. Tak więc staraliśmy się młodych ludzi w, jaki, w jakiś sposób troszeczkę tak uczulać na to, co robią, z kim się kontaktują, tak? Szczególnie, szczególnie chodziło nam też, dużo uwagi poświęciliśmy tym tak zwanym tabletkom gwałtu. Natomiast nie mam konkretnych danych z tego roku, dlatego że no, rok jeszcze nasz trwa. Natomiast w roku dwa tysiące trzynastym mieliśmy przestępstw narkotykowych trzysta osiemdziesiąt trzy zanotowane tutaj na terenie naszego powiatu koszalińskiego, przy czym nieletnich brało w tym udział tylko siedemdziesiąt jeden. Na trzysta osiemdziesiąt trzy, trzysta osiemdziesiąt trzy przestępstwa, przepraszam, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt jeden nieletnich. Jest to mniej, jest to dużo mniej, dlatego że w roku dwa tysiące dwunastym mieliśmy prawie sześćset, dokładnie pięćset dziewięćdziesiąt przestępstw, natomiast nieletnich było sto siedemdziesiąt, czyli jest, było mniej. W latach poprzednich była też taka mała tendencja wzrastająca. W zeszłym roku rzeczywiście było tego dużo mniej, natomiast no, w tym roku już również odnotowaliśmy przypadki, że nasze, nasi funkcjonariusze, między innymi z Wydziału Kryminalnego, likwidowali różne nielegalne plantacje konopi indyjskich. Okazuje się, że pomimo tego, że w ustawie o przeciwdziałaniu narkomanii jest zapis, że również posiadanie lub też prze-, przerabianie, wytwarzanie aparatury, która może służyć do wyrabiania, przerabiania, e, środków odurzających, substancji psychotropowych, pomimo tego, że to jest zagrożone również karą pozbawienia wolności, e, to i tak no, raczej nikt się nie boi, znaczy nikt. <laughs> Jest, jest część ludzi, którzy się nie boją, którzy przystosowują nawet całe, całe swoje mieszkania, żeby, żeby te konopie indyjskie wytwarzać. I tak też właśnie w zeszłym roku, w dwa tysiące trzynastym roku, zabezpieczyliśmy trzy i pół kilograma amfetaminy już gotowej do, do zbycia, do, do, do przekazania dalej. Prawie pięć i pół kilograma marihuany, również gotowej już do użycia, czyli tej takiej wysuszonej, pół kilograma kokainy oraz dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, przepraszam, krzaków konopi indyjskich. Nie wiem dokładnie, przyznam się szczerze, że nie wiem dokładnie, ile z tych dziewięćdziesięciu krzaków konopi indyjskiej, takiej dorosłej, można wytworzyć, można wytworzyć tej takiej substancji już typowo do palenia. Natomiast, tak jak wiem właśnie od kolegów, którzy się stricte tylko tym zajmują, naprawdę jest to spora ilość, dziewięćdziesiąt sztuk i naprawdę sporo można z tego zrobić i, i, i dobre, jak to oni określili, godne pieniążki zarobić na tym.
Jeżeli chodzi o nieletnich, w tym roku o dziwo, zresztą nas to cieszyło, bo, bo jest to też dla nas jakiś sygnał, że jest troszeczkę lepiej. W tym roku nie odnotowaliśmy ani jednego nieletniego zatrzymanego, który byłby pod wpływem środków psychotropowych lub też środków innych. Jak na razie jeszcze tego nie było. Owszem, osoby pełnoletnie zdarzały się i to niestety jest wciąż zmora, bo to są również kierujący pojazdami, nie tylko osoby gdzieś tam zatrzymane w wyniku jakichś tam, nie wiem, awantur i tak dalej, ale również kierujący. Jednak właśnie jeżeli chodzi o nieletnich, jak na razie, jak na razie jeszcze nie odnotowaliśmy w tym roku takiego przypadku. Reagujemy oczywiście, współpracujemy ze szkołami, z pedagogami, współpracujemy pod tym kątem, że wypytujemy ich, dużo rozmawiamy. Jeżeli ktoś po prostu coś zauważa, zawsze może do nas zadzwonić. Ja często podaję nawet swoją prywatną komórkę, powiem Państwu szczerze, bo wiadomo, ja pracuję w określonych godzinach, natomiast telefon odbiorę zawsze. Jeżeli jest potrzebna taka pomoc, to jak najbardziej pomagamy. Zdarzają się telefony nam od rodziców, którzy dzwonią do nas na nasz telefon służbowy lub przychodzą do nas do komendy i informują nas o takich przypadkach, że zauważyli, że jest coś nie tak z dzieckiem. My jak najbardziej na tyle, na ile możemy, pomagamy, natomiast no niestety jest prawo tak, a nie inaczej skonstruowane, my też nie wszystko możemy. W dużej mierze większość decyzji właściwie podejmuje sąd rejonowy, Wydział Rodzinny. My nie wszystko możemy zrobić, my robimy najczęściej tylko czynności w niezbędnym zakresie, natomiast cała reszta już należy do Sądu Rejonowego w Koszalinie, do Wydziału Rodzinnego. Staramy się rozmawiać z młodzieżą, z tym, że niestety jest często tak, że nawet jeżeli młodzież wie, oni często nie chcą mówić, oni się boją, są zastraszani przez rówieśników. Nie wiem, taka jest w nich dziwny taki strach, boją się w ogóle tego, że, że to się może wydać. Często słyszałam sformułowania nie będę kapował na kolegów na przykład, tak? Gdzie staramy się im uświadamiać, że to nie jest, <laughs> nie jest tak zwane kapowanie na kolegów, tak? To nie jest jakieś e, robienie komuś, komuś źle, tylko to jest robienie sobie, sobie dobrze, tak? Że pomaga sobie, a nie, że szkodzi komuś. No i pomaga temu komuś przy okazji też, tak? Dlatego, że niestety e, dzieciaki do pewnego wieku nie mają jeszcze wykształconego takiego myślenia perspektywicznego, one nie biorą pod uwagę tego, że to, co robią teraz źle, to się na pewno odbije kiedyś na ich życiu. Ja myślę, że tutaj duża rola rodziców, żeby jak najwięcej tłumaczyli i starali się wpłynąć na te myślenie, żeby te myślenie rozwinęło się w miarę szybko, żeby myślały, że to, co robią teraz, że to na pewno może się odbić na ich przyszłym życiu i na pewno będzie miało to jakiś oddźwięk w, tych, w tym ich przyszłym życiu. Nie biorą tego jak na razie dzieci pod uwagę.
Jednak w szkołach zauważamy taką tendencję, że dzieci są coraz bardziej takie świadome, szczególnie właśnie już tak na etapie szkół gimnazjalnych. Ja wiem, że jest taki e, dziwny podział, jeżeli chodzi o ludzi, tak jak się słyszy od ludzi na, na gimnazja lepsze i gorsze. E, Według mnie nie ma lepszych i gorszych. E, To jest, to jest, mi się wydaje, że to jest tylko jakieś takie dziwne, e, dziwne jakieś myślenie. Natomiast wiemy, że są gimnazja, gdzie są, gdzie jest większe skupisko dzieci, przypuśćmy, które się lepiej uczą, a są gimnazja, gdzie jest większe skupisko dzieci, które mają poważne problemy, tak? Z tym, że problemy z nauką to nie zawsze są problemy tylko z nauką, tylko to są często problemy wynoszone gdzieś z domu, gdzieś z, z życia, które się toczy wokół nich. Także nie ma dzieci lepszych i gorszych, przynajmniej według nas. My pracujemy ze wszystkimi dziećmi i zauważamy właśnie, że dzieci są coraz bardziej świadome, dużo wiedzą, chcą rozmawiać, ale też udaje nam się, udaje nam się pracować też z takimi dziećmi, które z dziećmi, w tej chwili to już są osoby dorosłe, które wiemy, że jeszcze kilka lat temu mieli, miały poważne problemy, na przykład z narkotykami, z alkoholem i nie tylko. W tej chwili są to dzieciaki, które pokończyły szkoły gimnazjalne, wyrobiły sobie jakieś zawody w szkołach, w jakichś zawodowych, między innymi w Centrum Kształcenia Ustawicznego mamy troszeczkę takich dzieci, no już w tej chwili dorosłych osób praktycznie i nas to cieszy. Nas to cieszy, natomiast być może, być może dobrze myślimy, albo może i nie. Myślimy w każdym bądź razie w ten sposób, że na pewno troszeczkę też my im pomogliśmy. Dlatego, że nigdy nie odrzucamy żadnego dzieciaka i jak ktoś przyjdzie, rodzic i poprosi nas, my chcemy współpracować i współpracujemy z tymi rodzicami. Mamy coraz więcej telefonów w ostatnim czasie od rodziców, którzy mają poważne problemy z dziećmi i rodzice na przykład są, są świadomi, że dziecko tak, nie chodzi do szkoły, ucieka, yy, ucieka z domu, ale na przykład pytają nas, jak rozpoznać, czy dziecko brało narkotyki, czy miało kontakt z narkotykami. My możemy powiedzieć tak, że powiększone źrenice, yy, dziwne zachowanie, że dziecko będzie na przykład nerwowe, nie będzie mogło usiedzieć na miejscu i tak dalej. Z tym, że wiadomo, że są różne substancje i one w różny sposób działają. Przede wszystkim każdy organizm jest inny i też może różnie działać na różne osoby. Jednak y, rodzice tego nie wiedzą, często nie wiedzą, ale staramy się o tym mówić właśnie na spotkaniu z rodzicami, z pedagogami. My nie możemy, ani szkoła, bez wiedzy rodzica przeprowadzić jakiego, jakiegokolwiek testu, jeżeli chodzi o osobę małoletnią. Jeżeli chodzi, nawet jeżeli chodzi o alkohol, test y, zwykłe, zwykłe, y, zwykły test, czyli badanie na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu, musi być w obecności rodzica. Rodzic razem z nami podpisuje protokół badania i małoletni wtedy też podpisuje. I rodzice nie wiedzą tego, nie rozumieją, dlaczego tak jest. I rodzice często też nie wiedzą o tym, że mogą sami na własną prośbę, podejmując własną decyzję, wziąć dzieciaka po prostu, w samochód wsadzić, czy w autobus i pojechać z nim nawet do szpitala i tam poprosić o przeprowadzenie testu. Jest taka możliwość, rodzice o tym nie wiedzą, staramy się im to mówić, ale myślę, że szkoły, placówki też powinny zacząć mówić o tym rodzicom, bo niestety oni często myślą, że nikt im nie pomoże i wtedy właściwie koło się zamyka, tak? Bo oni tak, nie, nikt mi nie pomoże, to ja nigdzie nie będę dzwonić, nigdzie nie zadzwonię, a córka czy syn za tydzień znowu wróci w tym samym stanie i znowu będzie się sytuacja cała powtarzała. Dużo, dużo czasu poświęcamy też, jeżeli chodzi o szkolenie naszych policjantów, dlatego że rotacja jest w ostatnim czasie dosyć duża. Coraz więcej młodych policjantów przychodzi, są to często bardzo młodzi ludzie. Szkolenie podstawowe owszem jest, powinno wystarczyć w takim podstawowym zakresie. Natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy jak profilaktyka, jak przeciwdziałanie narkomanii, alkoholizmowi wśród właśnie <clears throat> małoletnich, przeprowadzamy te szkolenia na bieżąco, staramy się ich informować o zmianach w przepisach, dlatego że przepisy również bardzo dynamicznie się zmieniają. Także wszelkie, wszelkie nowości, które my gdzieś zauważamy lub które nam gdzieś yy, yy, wytknie, <laughs> że tak się wyrażę, Komenda Główna czy też Komenda Wojewódzka, jak najbardziej staramy się zapoznawać z tym wszystkich policjantów. No i staramy się brać udział też w takich właśnie spotkaniach jak dzisiaj. Yy, Co jeszcze? <laughs> Nie wiem, chyba że Państwo macie jakieś pytania, bo tak szczerze mówiąc, to, co w naszym zakresie leży, ja myślę, że powiedziałam, tak? Natomiast tak jak mówię, tak jak mówiłam, my prowadzimy spotkania, my jesteśmy u siebie w komendzie. Jeżeli ktoś chce spotkanie dla swojej placówki, dla szkoły, nie wiem, podstawowej, gimnazjalnej czy, czy, czy szkoły średniej, zawsze przyjmujemy takie zaproszenia, zawsze jesteśmy na tych spotkaniach, zawsze staramy się je zorganizować tak jak trzeba, żeby z tą młodzieżą trochę porozmawiać. No i oprócz tego wszystkie działania profilaktyczne właśnie ponadto również prowadzimy. Także to jest właściwie jedyna nasza rola, dlatego że mm, zgodnie z ustawą y, my nie możemy nic więcej zrobić, jeżeli chodzi o, o nieletnich, o małoletnich. Niestety większość decyzji y, podejmuje sąd y, i sąd o wszystkim decyduje. Tak samo młodzież ma przeświadczenie właśnie, Spotkaliśmy się kilka razy z takim sformułowaniem, że co mi zrobią, to jest tylko trochę. Jak się znajduje przy, przy, przy młodych ludziach jakieś zawiniątka, takie rzeczy, oni myślą, że za małą ilość nic nie grozi. Jeżeli macie Państwo kontakt z młodzieżą, należałoby ich uczulić na to, że nie wolno mieć nic przy sobie, żadnej ilości. To y, ta mała ilość lub większa ilość, to sąd decyduje, y, czy będzie to zakwalifikowane jako posiadanie na użytek własny, czy posiadanie w celu rozprowadzania. I wtedy od tego jest uzależnione różne kary są. O tym oczywiście mówi ustawa, artykuł sześćdziesiąty drugi, tak, artykuł sześćdziesiąty drugi ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii. Tam nie ma rozgraniczenia na sformułowania ilość na użytek własny czy, czy, czy w celach, nie wiem, zarobkowych. Natomiast jest tam właśnie napisane, że w mniejszych lub większych ilościach, także sąd nie ma określonej nigdzie żadnymi przepisami jakiejś, czy to będzie pół grama, czy to będzie gram na użytek własny. Natomiast oni sami, sami o tym decydują, nad, robiąc oczywiście wcześniej dosyć takie szerokie rozpoznanie, jaka jest sytuacja i czy młody człowiek był wcześniej już za to karany. Za podobne przestępstwa, przepraszam. Ja myślę, że z mojej strony to będzie wszystko. Dziękuję serdecznie.